Witajcie kochani, właśnie chciałam Wam pokazać, gdzie zostały posadzone te pomidorki, które oglądaliście wcześniej. W sumie zastosowałam trzy metody. Pierwszą z nich to jest metoda sadzenia w pojemnikach. To są pojemniki 15-litrowe. I tutaj mamy kilka sadzonek posadzonych. Drugą metodą, jaką zastosowałam, to jest sadzenie w grządkach tak zwanych podwyższonych. Tutaj posadziłam pomidory mniej więcej co pół metra. Grządka ma długość 3 metrów. Ponieważ ostatnio padały deszcze, więc postanowiłam te grządki, przynajmniej tą grządkę podwyższoną, przykryć, zrobić taki daszek z akrowłókniny. No, rosną sobie dosyć ładnie. No i trzecią metodą to jest metoda posadzenia w ziemi, tuż koło tych. Dla porównania zobaczymy, jak będą rosły pomidorki w takich warunkach. Trzy rodzaje. Pierwszy to jest właśnie ten pojemnikowy. I tutaj mamy ziemię. Nawiozłam troszeczkę, dałam granulowego obornika pod każdą sadzonkę. Natomiast w grządkach podwyższonych, które były stworzone jako lasagne, oprócz ziemi tej właściwej dla tej działki, jest tutaj również ściółka zrobiona i przysypana ziemią czarnoziemem. Oczywiście też dałam odrobinę tutaj nawozu, tego w granulkach. No i trzeci rodzaj to jest ziemia rodzima. W ziemi rodzimej po dosyć głębokim przekopaniu, żeby była spulchniona, dodałam odrobinę również nawozu w granulkach. Na razie Wam dziękuję. Cześć, pa, pa.